Witam. Już na samym początku zaznaczam, że są dwie ważne kwestie dotyczące tego materiału filmowego. Po pierwsze, to co widzicie na ekranie, to eksperyment. Po drugie, pytanie, czy chcecie takie materiały tutaj na moim kanale oglądać. Ja jestem wędkarzem, który dość dużo pływa po wodach województwa zachodniopomorskiego, tutaj w moim okręgu, i mogę takie zapisy sondowania wam tutaj przywozić. Ja coś takiego dla siebie zawsze będę tworzył, natomiast nie wiem, czy to, czy to publikować. Teraz tak, to pytanie do Was w komentarzach mi od, odpowiedzcie na to, czy chcecie coś takiego tutaj oglądać. A druga sprawa, chyba też ważniejsza, to co widać na ekranie, czyli ta, te rybki tak za mm, ustawione sznurkiem jedna, jedna za drugą. Hmm. To być może jest błąd skanowania, ja być może coś źle ustawiłem. Być może też, być może też e, sonda łapała ryby, które faktycznie były e, pod nią. E, owszem, nie ustawione tak w sznurku jedna po drugim, po dru- za drugą, bo to zapis e, sondowania, e, jego trzeba zupełnie inaczej czytać niż, niż się ogląda. E, tu mamy ławicę ryb, tu mamy pierwszą ławicę ryb i to się zgadza. Ta ławica to jest, to jest prawda, natomiast te rybki ustawione tutaj w, tak jak mówię, na, jakby na sznurku jedna po drugiej, to może być jakiś błąd zapisu, ja być może coś źle robię. Jeśli ktoś wie, e, jaki to jest błąd, to proszę też o sugestie i proszę mi podpowiedzieć, e, jak ustawić, jak ustawić echosondę, żeby, żeby takich rzeczy nie robiła. Ale być może, być może, bo ona ma dosyć szeroki kąt e, skanowania, być może faktycznie w toni te ryby występowały. Całkiem możliwe, że tak było, że ryby były w toni, a sonda je skanowała e, i, i tutaj mi podawała taki zapis. Tu my, mamy jakąś, jakąś ma, małą kolejną e, ławicę ryb. Jeszcze raz e, apeluję do tych, którzy, którzy potrafią już czytać zapis takiej echosondy, zapis echosondy, nie takiej, o komentarze i o wyjaśnienie tego. Jak widzicie, ja pływam teraz na jeziorze Czarnowo, województwo zachodnio, zachodniopomorskim, znaczy nie, nie jeziorze Czarnowo, miejscowość Czarnowo, a jezioro Czarne, i płynąłem od południowego Z zachodu w stronę północy. Chciałem popłynąć przez środek jeziora. Jak widzicie tutaj na mapie po lewej stronie wiatr troszkę mnie zepchnął w pewnym momencie, ale to też może być ciekawe, jeśli chodzi o, o wynik e, sondowania. E, z tego co wiem, to, e, bo już e, mi tutaj chłopaki podpowiedzieli, jasne pomarańczowe dno jest dnem twardym i tutaj mamy właśnie w tym momencie dno twarde, natomiast takie brązowe dno, bardziej brązowe dno to, to jest dno miękkie. Tyle na razie wiem, jeśli chodzi o informację, o moją wiedzę z echosondy. Jestem na dwunastu metrach e, głębokości e, i płynę dalej w stronę, e, w stronę północy, bo ta mapka jest troszeczkę tak e, inaczej ustawiona. Ona powinna być, północ powinna być północą, a, a południe południem, ale tak jest jak jest, trudno, musi tak zostać. E, co widzimy tutaj? A więc widzimy cały czas to twarde dno, pomarańczowe, jedenaście metrów głębokości. E, być może te, te zapisy, jeśli ja ich zrobię dużo, bo to też e, zależy od wielu czynników, między innymi od mojego, od mojego stanu zdrowia, który ostatnio się troszkę zaczął sypać. Tu mamy już dno troszkę bardziej miękkie, bo już się robi brązowe i, i jest troszkę bardziej miękkie. E, dziesięć metrów głębokości. Ja tam korygowałem, jak widzicie, po lewej stronie e, łódką, żeby, żeby uciec, e, uciec od tego, co, co wiatr tam dyktował. E, I kolejna, kolejna ławica ryb tutaj w tym miejscu. Jeśli chodzi o ławicę, to ja tutaj wyrażam jak gdyby swoją akceptację dotyczącą tego, co, co widać na ekranie, natomiast te ryby w sznurku to, to może być, może być jakiś błędny zapis. To, to musimy, że tak powiem kolokwialnie, rozkminić sobie w następnych, w następnych materiałach, o ile ja je będę tutaj publikował, bo to zależy od Was. Zależy od Was i od tego, co napiszecie mi w komentarzach. Czy chcecie takie materiały, czy raczej zostawić je po prostu e, dla siebie. dziesięć metrów głębokości, e, praktycznie środek jeziora e, i jakaś tam rybka jeszcze poniżej tego, poniżej tego sznurka. E, ten sznurek może być także spowodowany, no właśnie nie wiadomo czym, być może e, echosonda płynąc, bo tam troszkę, troszkę fali było, robiła jakieś właśnie błędne, błędne zapisy, a być może faktycznie ryba trzyma się w toni i jest jej tam tak naprawdę dużo, że echosonda pokazywała ją e, właściwie co kawałeczek. Co kawałeczek e, była ryba. Licho wie, na razie musimy rozkminić, musimy rozkminić ten zapis, musimy go zrozumieć i liczę na to, że ci, którzy już znają tę echosondę, wiedzą, e, jak ją odczytywać, w tym rozkminieniu e, nam tutaj pomogą. dziewięć przecinek dwa metra, dziewięć jeden, dziewięć trzy, różnie tam jest, ale co, czym jest to zielone dno, jeśli możecie mi powiedzieć? To pewnie jakiś mułek, tak mi się wydaje, ja to tak rozumuję. E, Jakieś całkowicie miękkie dno, jakieś zamulenie, licho wie, nie, nie wiem, trudno mi, trudno mi powiedzieć, e, jeszcze tego wszystkiego nie rozumiem. E, Liczę, liczę na to, że, że wy mi pomożecie, pomożecie zdobyć tę wiedzę, żeby, żeby korzystać z echosondy w taki sposób, by ona ułatwiała łowienie, łowienie ryb. Tu widzimy, widzieliście e, ryby przy dnie i w to jestem w stanie uwierzyć. Tutaj ten zielony dołek taki, no właśnie, co, cóż to jest? I płyniemy dalej, płyniemy dalej, moi drodzy, osiem przecinek sześć metra i dziewięć metrów było przez chwilę. A tu popatrzcie, taki kwadratowy jakby dołek. Też nie wiadomo, co to jest. To do mm, interpretacji dla tych, którzy, którzy mm, echosondę i, i wyniki jej e, wyświetlania na ekranie rozumieją. E, może takich ludzi będzie więcej, a może, może to ja tutaj z wami będę e, dochodził do tego, co to jest, jak, jak mamy czytać te, e, te odczyty, jak mamy rozumieć te odczyty. I teraz e, pomalutku zbliżamy się do tego momentu, w którym, e, jak widzicie, po lewej stronie na mapie mm, wiatr zepchnął mnie całkowicie do, do brzegu, ale to jeszcze nie teraz, jeszcze chwilę, jeszcze chwileczkę musimy poczekać. I jeszcze taka mała uwaga, jak widzicie, czas tutaj na e, tym e, zegarze, który e, wyświetla się tutaj u góry, on płynie bardzo szybko. Ja, ja płynąłem z jednego końca na drugi gdzieś w granicach mm, trzydziestu minut, tak mi się wydaje. Tutaj troszeczkę szybciej to, to, to się odbywa. No i może dobrze, bo po co tam marnować ten czas. Zobaczcie, na dnie, dno mamy teraz bardziej miękkie, z tego co już wiem. I tu pomalutku, pomalutku mamy kolejną ławicę, ławicę. E, kolejne jakieś ciekawe rzeczy się dzieją.
I zaraz mnie zepchnie w stronę, stronę brzegu i będziemy mieli zupełnie inny, inny odczyt, e, bardziej taki ciekawy. I proszę, tutaj już coraz, coraz bliżej, coraz bliżej mnie tego brzegu spycha, rybki tam bardziej przy dnie. Też te w tym sznurku to mnie denerwują. Być może ja źle ustawiłem coś, nie wiem, licho wie. I tu mnie zepchnęło już do, do brzegu. Popatrzcie, się wypłyca na siedem metrów. E, już coraz płycej, płycej, płycej robi się jakby taka górka. Tak, faktycznie e, podpływam do brzegu. Oj, całkowicie mnie wypchnęło w stronę brzegu, trzy przecinek siedem metra było. I ja sobie tutaj poradziłem, odpływam od tego brzegu, odbijam od niego. Zauważcie, że przy brzegu echosonda tych ryb nie pokazywała. Dopiero, dopiero na głębokości siedmiu metrów one znowu mi się tutaj ustawiają w tym, w tym e, sznurku, a tutaj znowu to zielone dno. Czym ono jest? Co to jest to zielone dno? Proszę o informację osoby, które na, to, na tym się znają. Kolejna ławica. Kolejna ławica i praktycznie na środku jeziora. No to też bardzo ciekawe, prawda? Co to za ryby mogą tam być? Szkoda, że echosondy nie rozpoznają gatunków ryb. No to byśmy mieli już całkiem ułatwioną sprawę. No ale chyba na razie jeszcze, jeszcze na razie tego nie potrafią. Kiedyś pewnie będą to potrafiły. Eee, one są tutaj cały czas w toni. Ten sznurek ryb jest cały czas w toni na głębokości tak pięciu, czterech, pięciu metrów. Co, co jest ciekawe, bo to... A popatrzcie, głębokość piętnaście metrów tam jest. Głębokość piętnaście metrów i tu jakby kolejna ławica ryb. Kolejne, kolejne ryby w, w grupie usta-, ustawione. piętnaście i pół metra, no też nieźle. Kto by pomyślał, że taka głębokość tam jest, nie? piętnaście siedem. No nieźle, nieźle. piętnaście osiem. Dojdziemy tutaj do tych, do tych szesnastu? Prawie, już prawie, prawie. Jest szesnaście metrów. Brawo, gratuluję. Gratuluję takiej głębokości. Jasne, jasne dno, czyli twarde dno. Jak jest głębokość, jak jest jasne dno, to znaczy, że ono jest twarde. No nie może być inaczej, bo to nacisk e, tylu, tylu, tylu ton na, na, na ten, na dno, no musi spowodować, że ono będzie twarde. No nie ma litości, nie ma litości tutaj nad tym. E, popatrzcie na to dno, ono za chwilę będzie, będzie najprawdopodobniej coraz bardziej brązowiało, coraz bardziej ciemniało, bo ja zbliżam się już tutaj do e, tego północnego krańca jeziora. Tak, już mamy coraz ciemniejsze, już jest coraz, coraz e, płycej, jest czternaście metrów, ryby w sznurku ładnie ustawione, tak e, No, zaprezentowały się tutaj w tym w sondowaniu idealnie, e, bardzo ładnie, tak można im za to pogratulować i podziękować, ale tutaj w tym sznurku, co tam się dzieje u góry, zauważcie, była, była kolejna ławica ryb, a więc być może ten sznurek wcale nie jest błędem, być może to wcale nie jest błędem, być może te ryby faktycznie w tej toni tam e, były, przy czym, tak jak mówię, one, one nie były w sznurku, bo tutaj kąt e, sondowania, sonda ma takie dosyć, dosyć szerokie, czym głębiej, tym szerzej. Ona nie sonduje w, w jednej linii, tylko sonduje w jakiejś tam płaszczyźnie. E, I no te, tak, tak może być, tak mogło być, że ryby ustawione były w toni. No stąd też e, trudno się spodziewać ich brań z, mm, z gruntu, czy z e, łowienia, kolejna ławica, łowienia spinningiem z, opad, o, z opadu. I mm, teraz już jest około dziesięć metrów. Zauważcie, że dno się podnosi. Popatrzcie też na, po lewej stronie na mapę. Ja się zbliżam do tej północnej, północnego brzegu. Dno mamy coraz bardziej brązowe, czyli, czyli co, coraz bardziej jakby takie miękkie. Coraz więcej też jakby takich zanieczyszczeń na echosondzie. Też nie wiem, czym, czym one są tutaj w toni te zanieczyszczenia. Czy to są jakieś rośliny, czy to jest jakiś ruch mm, ryb, czy co. Te takie zygzaki e, żółte. Trudno mi powiedzieć na razie, nie wiem, co to, co to jest, co to oznacza, jak to interpretować, jak to czytać. I to zielone, zielone dno na, na, na dole to też dla mnie, dla mnie zagadka. Coraz bardziej brązowo, coraz bardziej miękko. Dopływamy praktycznie już do brzegu. No i pytanie dla, dla Was jeszcze raz powtarzam, czy wyniki tej, e, tych zapisów prezentować tutaj i czy jesteście chętni do współpracy w interpretowaniu tego, co echosonda zapisuje. To pytanie do Was, czekam na odpowiedzi w komentarzach. pięć przecinek jeden metra. I już całkowicie wypłycenie przy brzegu. Dziękuję Wam za wspólne oglądanie.
I jesteśmy już w Trzcinowej Zatoce. Tu po tym dnie chodziłem na bosaka. Kiedyś, kilka sezonów temu. Tam łowiłem karpie i leszcze.